<sighs> To uczucie, kiedy masz już nagrane dwie odcinki z jakiejś serii, chcesz nagrać trzeci i okazuje się, że save z gry ci się spierniczył. Tak było w przypadku tej kampanii. Cześć! Z tej strony Dawid M Mapper, a to pierwszy odcinek z graniem w Hearts of Iron 4 i spokojnie, zanim do wszystkiego dojdziemy, kampania Turcją będzie kontynuowana, ale zrobimy troszeczkę później. Po prostu nie będziemy kontynuować tej kampanii, zaczniemy nową sobie od 1936 roku tu i będziemy grać sobie o tym oto panem. Będziemy grać sobie jako Rzesza Niemiecka. Niestety. Miałem niby tam mój save, który miał być jako... No powiedz to w końcu nie wstydź się. Miał być jako... No miał prowadzić naszą serię. Niestety coś się pochrzaniło. Widocznie musiał ten save się jakoś dziwacznie zapisać, bo jakimś dziwnym sposobem poszedł bardzo do przodu. No i tak samo na przykład ostatnio był taki nowy update, od kiedy nagrywałem odcinek z Turcją. Na przykład było coś takiego, że można sobie na przykład włączyć Niemcy, wzmocnić Włochy, ZSRR, Francję, Wielką Brytanię, ale my tego nie będziemy robić. Ale oczywiście będziemy grać tym oto panem. Więc może przejdźmy już do gry. Kurde, zapomniałem zmienić poziom trudności, no ale trudno. <clears throat> Więc tak, omówię moją technikę. Jak dobrze wiecie, los Polaków nie był aż tak bardzo dobrze znany w 1939 roku. Ale tym razem pójdziemy trochę inną drogą. Pójdziemy w Nadrenię, potem Anschluss, zarządy kraju sudeckiego, pierwszy arbitraż wiedeński, los Czechosłowacji. I nie pójdziemy tutaj, tylko pójdziemy w Gdańsk ze Słowację oraz bliskie stosunki z Polską. Potem wiadomo, ominięcie linii Maginota oraz wojna z Francją. Więc może na początku już sobie zacznijmy wybadać Nadrenię. Więc tak, rzecz, którą chcę i chcę wam pokazać, chcę wam omówić także moją taktykę. Przede wszystkim chcę zająć Holandię i Belgię już na start. Chcę ją po prostu sobie, chcę ich po prostu zająć, zrobić z nich marionetki. Ale dlaczego? Dlatego, że atak przez Alzację będzie po prostu strzałem w kolano. Ponieważ tutaj są bardzo, bardzo dobrze, tu jest bardzo duże, są bardzo duże tutaj umocnienia.
<clears throat> I problem w tym jest właśnie taki, że przyciśnięcie się tutaj jest nie do pomyślenia. Już prędzej był zajął po prostu całą wokalę, niż się przycisnął przez tą linię Maginota. No. Dlatego Hitler wpadł na taki pomysł, żeby po prostu wejść przez Benelux i na Paryż. Z tym, że tutaj zrobimy to już na starcie, że po prostu Belgia i Holandia będą naszymi priorytetami już na początku, póki jest jeszcze małe napięcie światowe. Panie zapytacie, dlaczego Holandia i Belgia? Przecież wystarczyłaby ci tylko Belgia, Dawidzie. Otóż chodzi o jedną rzecz. Patrzcie, ile tutaj jest gumy. Ta guma jest mi potrzebna. A mi się po prostu nie widzi mieć jakiś problem w niedoborze z gumą, bo będę po prostu i w stanie... Zresztą pokażę wam, kto produkuje gumę. Gumę produkuje tylko tyle państw. W dodatku tylko te dwa mają jej pod dostatkiem. Więc słuchajcie, ja planuję zrobić to w taki sposób, że że Holandia będzie moim papetem i z niej będę czerpać sobie gumę. Bo generalnie ja gdybym użył celu narodowego, ominięcie linii Maginota, wtedy bym wypowiedział wojnę Holandii. Owszem, ale dołączyłaby wtedy ona do aliantów. No a wtedy byłby problem właśnie z gumą. Więc co? Na początku może zorganizujmy to wszystko.
Okej, mamy już wszystko ogarnięte. No może jeszcze oprócz floty. Już w sumie. Okej, mamy już wszystko ogarnięte. Jeszcze tylko trzeba ogarnąć jeszcze samoloty w taki sposób, żeby sobie mi tutaj latały. Robimy dominację powietrzną. Musimy się wstępnie do tego przygotować. Oczywiście walka nie do upadłego. Więc co? Niech się dzieje, co się ma dziać. Generalnie od ostatniego odcinka, więc generalnie od pierwszego odcinka Turcją dużo, dużo więcej się zmieniło w moim graniu w Hearts of Iron 4. Zacząłem już grać trochę bardziej na poważnie, już umiem coraz bardziej, już umiem coraz lepiej grać. I nie ma tak, że po prostu o, nie umiem czegoś zrobić, więc wpisuję sobie o taką komendę, że aneks i oczywiście anektujemy sobie w taki sposób cały świat. Nie, ja już potrafię w tą grę grać. Co prawda jestem osobą, która po prostu czasami robi tak, że o, proszę bardzo, tak, pol, no kasujemy sobie wszystkie dywizje i proszę bardzo, wbijam się tam Niemcami.
No niestety, ja miałem te czasami takie problemy. I pewnie zapytacie się mnie, po co ja wydzieliłem pana Erwina Rommla. Otóż pewnie ci, którzy są bardzo zaawansowani, jeżeli chodzi o tą grę, będą wiedzieli, o co mi chodzi. Ale podpowiedź. Chodzi o Hiszpanię. Nie chcę robić, nie będę walczyć z Francją. Robimy pakt antykominternowski. I właśnie, dlaczego ja robię bliskie stosunki z Polską? Ponieważ chcę, żeby Polska do nas dołączyła. Skończyliśmy Nardrenię robić, więc mamy wystarczająco punktów politycznych, żeby móc uzasadnić już cele wojenne na te dwa kraje. Przecież wiecie co? Nie, bo wtedy będzie już za duże napięcie światowe. Chciałem się skusić jeszcze na Luksemburg, ale nie. Niech pomyśli, że przez te kilka lat pozostanie jeszcze demokratyczny. Czy tam kim ty jesteś? Demokratycznym. No. Only democration. <laughs> Oni już nas będą w ciul nie lubić. No, praktycznie tylko my wywołaliśmy na razie. Adolf Hitler podważa holenderską suwerenność. Więc co? Teraz tylko czekamy. Adolf Hitler odrzuca belgijskie ideały. W ogóle w najlepszym graniu Niemcami jest to, że ma się strasznie wysoką jedność narodową, więc na przykład jeżeli na przykład się zagapisz i się wróg wypchnie gdzieś, nie wiem, na przykład na tę linię i na przykład zajmie Berlin, to i tak jest parę rzeczy i możesz po prostu się odbudować i pół świata jest twoje. W ogóle jest jeszcze taka bardzo ciekawa droga, że zamiast paktu antykominternowskiego robi się pakt Ribbentrop-Mołotow i potem sojusz ZSRR. Spowoduje to rozwiązanie frakcji Oś i stworzy układ Berlin-Moskwa, no i rząd marionetkowy w Turcji. Więc co? Lecimy sobie dalej, pójdziemy w pakt antykominternowski i po prostu zobaczymy, kto do antypaktu. O! Jak wcześniej. Wyślij ochotników. Mogę maksymalnie dwie dywizje wysłać. Wyślij ochotników. Pan Erwin Rommel będzie lecieć. O, mam jakieś niezrzeszone dywizje. A, te, które już się wystawiły. Spoko. Szkolcie się. I tutaj, w tym rejonie.
Więc dobra, wracając do tego, co ja mówiłem. Hiszpania. A nie, dobra, już przecież wysłałam do nich ochotników, brawo ja. Na zmianę stycznia Hiszpania pozwala na wysłanie ochotników, już lecą w drodze na front. Pakt antykominternowski został zrobiony, teraz robimy bliskie stosunki z Japonią. I teraz pytanie, kto dołączył do paktu antykominternowskiego? Polacy odrzucili, Łotwińczycy przyjęli, Estończycy też, Rumuni przyjęli. I chyba tyle. Finowie? Finowie odrzucili. To były narzędzia mechaniczne. Dobra, lecimy dalej. Czekamy, aż pójdą nasi ochotnicy. 30 maja. No to za 5 dni. Okej, nasze dywizje przyszły w drogę na front. Pyk, pyk. I na Madryt. Teraz musimy tylko poczekać. Tak czy owak musimy się przygotować do wojny. Poczekam chwilę, aż one zbiorą maksymalne przygotowanie do planu, bo wtedy walczę z takim boostem 50% we wszystkich bitwach. Okej. Ja strasznie uwielbiam te lekkie dywizje pancerne, bo one tak popierniczają. Okej, Madryt zdobyty, to nie był nawet żaden problem. Teraz pozostaje jedynie Barcelona. Ale obydwoje macie tam pójść. I na Barcelonę. Dobra, dywizje są zorganizowane. Poczekam, aż się okopią. Okej, start. No widzicie, jak po prostu te dywizje pancerne są świetne. Ja uwielbiam dywizje pancerne. Dobra, okrążymy. Musimy poprzeć tę inicjatywę. O, proszę bardzo. Jeszcze tylko Walencja. I po wszystkim. Idźcie tam. Dobra. Walczyć. I teraz na Walencję. Okej, bliskie stosunki z Japonią mamy zrobione. Teraz unowocześnienie armii. Okej, Walencja zdobyta. To było szybkie. Koniec hiszpańskiej wojny domowej. O cholera. Mogą zgwarantować niepodległość. Bo jest strasznie dużo, ponieważ stało się, jest teraz bardzo duże napięcie światowe. Szlak, mogę trochę nie wysyłać ochotników.
Muszę poczekać trochę. Igrzyska olimpijskie. Mam nadzieję, że przez ten czas... O, super, opadło trochę napięcie światowe. Mam nadzieję, że nie stanie się na razie bardzo dużo, nie staną się jakieś rzeczy. Kraj, dobra. Mam nadzieję tylko, że przez ten czas 240, to i też jest 240. Mam nadzieję, że przez te 50 dni nie stanie się nic takiego ważnego. Ale spoko, napięcie światowe już powoli opada. Bo Boże, patrzcie, jak to się szybko trenuje. Dwójka tutaj. Ta trójka tutaj. Te dywizje potem, znaczy te armie i tak potem złączymy już. Ile już nagrywam? O, dopiero 16 minut. Szybko to leci. Zresztą i tak ja to przewinę. Zresztą nagram sobie od razu dwa odcinki na zapas. Gdzieś może trochę więcej nawet. Nowocześnie armii. Okej. Miejmy nadzieję, że nie stanie się nic takiego, które sprawi, że po prostu dosłownie dzień przed tym... Nie no, spoko, 20 dni. 20 dni nie powinno się nic takiego stać. No chyba, że wyskoczy jakiś event i po prostu na dzień przed po prostu już będziemy w dupie. Okej, podbój stał się uzasadniony. Może po prostu zapiszę. Niemcy serio. Teraz tak. Wypowiedz wojnę. Wyślij. Wypowiedz wojnę. Wyślij. Zwiększyliśmy już doszczętnie po prostu to napięcie światowe. Ale moje dywizje są bardzo zorganizowane. Jasne, zawsze przyjmuję ochotników. No, proszę bardzo. Ładna dominacja w rejonie. Okej, proszę bardzo. Holandia już padła. Stworzenie państwa marionetkowego.
Okej, mamy holenderski Rik. Na Brukselę. Nie no, te armie są już po prostu w rozsypce. Stworzenie państwa marionetkowego, koniec tury gotowe. No i już mamy w tym momencie marionetkę. Okej, możemy pozapraszać już paru gości do frakcji. Proszę bardzo. Jak chcecie, to możecie dołączyć. Teraz tak, weźmy może gdzieś tak z 7 dywizji. Niech sobie tutaj na szybko stanie. Waszym zadaniem będzie po prostu się tutaj obronić. Po prostu kiedy ta armia będzie po prostu przyszykowana do tego, aby po prostu wejść sobie na Paryż. Okej. Mamy ukończone badanie z koncentracją przemysłu. Dobrze jest. Sprawdźmy sobie więcej stali. Swoją drogą mogę już zmienić sobie, że gumę teraz będę prowadzić sobie od Holandii. Widzicie, jak nam się oś ładnie rozszerzyła? No, nawet w Indonezji jest oś. Co prawda tutaj ta oś jest otoczona przez aliantów, no ale... Okej, mamy traktat ZSRR. Nowocześnienie armii 2. Więc co pododawają troszeczkę więcej zaopatrzenia. Znaczy trochę więcej dywizji niech się szkoli. Spróbujmy również może zrobić dywizje pancerne. Też się wystawiać tutaj. Więc wy sobie pójdziecie... Zróbmy tak, że dwójka pójdzie sobie tu, a wy tutaj. O, widzicie, tutaj są umocnienia. I ciężko będzie po prostu tutaj się wbić. Ale mi komputer zaczął ten lagować. Niestety, ale jak chcesz, to nie jest akurat taki wielki nie jest masz jak do tyłu, bo tym do czego doszedłem, to tylko do Anschlussu. Ogólnie nas lubią oni, ponieważ mamy sygnatariusz, ponieważ oni są pakt Kominternowskiego z notariuszami. Swoją drogą fajnie by było, gdyby można było przyłączyć Włochy. Oho, wy odrzuciliście pakt antykominternowski. A to ciekawe. Już to by było ciekawe, gdyby na przykład sobie Włochy zająć. Co nie, to by było ciekawe.
Raz sobie zrobiłem taki trochę śmieszny, coś takiego śmiesznego, że po prostu kliknąłem rozwiąż frakcję oś, zmieniłem swoją stronę demokracji, dołączyłem do aliantów. No. No i tak to się stało, tak. Szkolenie. Pyk. Wy też się tutaj wystawiać. Ok, mamy już unowocześnienie armii. A której Ribbentrop Mołotow nie możemy na razie wziąć. A szkoda. Więc jedziemy. Mamy rasistowską Belgię oraz holenderski Ridzik, whatever. Także, słuchajcie, moi drodzy, dzięki wam serdecznie, już dochodzimy do 20 minut, także dzięki wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i trzymajcie się. Cześć!